A Wiedźmina za sześćdziesiąt w edycji gry roku. Z tymi dodatkami wszystkimi.
Aha, to tam są jakieś dodatki jeszcze.
No, jest to Serce z kamienia i Krew i wino.
Okej.
To są takie dodatki fabularne na dość sporo godzin, bo tam jeden dodatek chyba dwadzieścia godzin nawet.
To co, Wiedźmin? Czy dwa? Ja jedno to drugie?
Nie no, Wiedźmin chyba, Wiedźmin, nie?
A ja jedno to drugie?
Nie ucieknie jeszcze dzisiaj. <laughs> Skończymy jedno, to...
Znaczy ogólnie R D R mi się rzadziej pojawia, dopiero teraz mi wpadł, no wczoraj e, go dodałem.
Mhm.
Wiedźmin jest dość często, no ale no, jak jedno.
No to co chcesz?
No bardziej chciałeś Wiedźmina, to weźmiemy Wiedźmina.
No to dobra, to teraz Wiedźmina.
A Red Deada to jak się ten... Jak się uda, to się uda, jak nie, to poczekamy.
Spoko. Spoko. To możecie tego Wiedźmina tam jest.
Właśnie...
Wyciągniesz mi, ja jestem ślepa.
Za sześćdziesiąt jest używka, za siedemdziesiąt pięć jest nówka. To...
siedemdziesiąt pięć nów. Ale to nie potrzebujemy, takie same są, nie?
No, to jest to samo, tylko nie macie przyjemności zdjęcia folii.
A, to...
A, no to...
To jest ok. I kartą gotówką?
E, kartą będzie.
Dobra, to sześćdziesiąt. Można zbliżyć. sześćdziesiąt. Dobra. Potrzebujecie potwierdzenia z karty?
Nie, nie trzeba. Dziękujemy bardzo.
Super.
Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
Do widzenia, do zobaczenia. Mega ważne info. W przyszłym tygodniu jadę do rodzinki do Niemiec. Nie będzie mnie cały tydzień na sklepie, więc wszystkie filmy, które będziecie widzieć na YouTubie w najbliższym czasie, są nagrane na zapas. Więc asortyment, który widzicie w tych filmach, może się lekko różnić od stanu faktycznego. Sklep będzie normalnie otwarty w standardowych godzinach, będzie mnie zastępował szefu albo tutaj znajomy ziomek. Jednakże mam z tej okazji dla was fajną promocję. Jeśli przyjdziecie na sklep w dniach piętnastego kwietnia do dziewiętnastego kwietnia i na hasło Jestem od Domanoo dostaniecie dziesięć procent rabatu na całe zakupy. Z bomby dostajecie dziesięć procent rabatu, wystarczy właśnie, że powiedzie hasło, pokażecie, że subskrybujecie kanał i tyle. Chcę w ten sposób pokazać szefowi, ile nas faktycznie jest i jak bardzo YouTube pomaga w rozwoju tutaj sklepu. Tyle, życzę wam miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Archatent, ale tą jakąś kolekcję nową czy coś.
Uncharted.
No, y, złodziej coś tam.
Yy, ale nie mam. Nie mam, mam tylko trójkę Uncharted'a na PlayStation. No, jak ja wystawiam tego Uncharted'a, to mi od razu schodzi. I w tym momencie nie mam.
O, może żona jest w domu, to zadzwonię do, po synka. Bo on to dla niego właśnie.
Mhm.
Kurczę.
Bo to macie PlayStation cztery, PlayStation pięć?
Piątkę.
Piątka.
Piątkę. Maksiu! Halo?
No,
Maksiu, powiedz tutaj, bo jestem w, tutaj, bo jadę do domku, a jestem tutaj, gdzie pan ma te gry. Jaka ta gra miała być?
Uncharted i chodziło mi o to, żeby była ta kolekcja.
No wiesz co, nie mam aktualnie tego Uncharted'a. A coś innego by cię interesowało, czy tylko ten Uncharted?
A jakie są?
No dużo mam gier nowych na P S pięć. Yy...
Ale ty chcesz, y, Maksiu, ten, y, ten Archa, ten y, z tego, tego, czy jakąś inną?
Chciałabym dostać. Nie no. Nie no, a, a, a no weź cokolwiek.
Bo <laughs> cokolwiek.
Znaczy nie cokolwiek, Maksiu, żebyś ty grał.
Znaczy ja ci mogę tutaj wymienić co mam, bo mam...
Po, poczekaj, pan ci wymieni tutaj.
No, na przykład nie wiem, Spider-Man, grałeś Spider-Mana?
Ale to on ma wszystkie części.
Miałeś Spider-Mana, okej. Dalej, najnowsze Lego Horizon?
On ma dziewięć lat.
Nie, no nie.
Nie, okej. Ratchet i Clank?
Nie w ogóle co to jest za gra.
Ratchet i Clank, taka przygodówka, tam się takim lisem steruje. E,
A to jest coś pod, podobne, moim zdaniem coś podobnego do tego, jak jest Archatent.
No.
do tego Uncharted?
No, coś takiego.
No.
Za niedługo wyjdzie, w teraz, no pod koniec kwietnia wyjdzie Indiana Jones. To jest takie najbardziej zbliżone, tylko no to dopiero pod koniec kwietnia wychodzi.
No to wiem. A ten, a jakbyście mieli ten, to zostawiłbym numer telefonu i byście mi dali znać. Ja bym y, ten...
No to dobra.
Maksiu, to jaką chcesz grę?
A w co grałeś jeszcze, co się podobało?
A chciałeś auta, tak?
No.
Ale chciałeś te... Y, y, bo Gran Turismo to najnowsze ma, ale... Y, a to drugie auta jakie były?
A Need for Speed jakiś? Czy nie grałeś w Need for Speed?
Grałam, ale no nie. Nie, no to nie jest problem.
Ja bym tego Ratcheta polecał, jak nie znasz, to sprawdź na przykład na YouTubie, na Google'ach. E, Ratchet i, no Ratchet i Clank, to jest to.
Ale co?
Nie wiem, czy pan zna. Coś tak.
Maksiu, pan, pan poleca tutaj Ratchet Clank. To jest coś, to jest coś podobnego, widzę, do...
No to już.
Kurczę, bym powiedział do Fortnite'a chyba.
<laughs> Nie, raczej nie. To jest taka przygodówka.
Nie? To jest, znaczy, no patrzę.
Nie wiem, czy grał... A na P S pięć była taka gra Astrobot. O, jest jak się...
Astrobot na piątce gra, grałeś w to?
I to jest takie podobne do tego Astrobota.
Grałam.
No i podobało ci się to?
I podobało ci się to, czy nie?
Ale Ale nam nie jest potrzebna płyta.
Ale nie, no to chodzi mi o to, że ta gra jest podobna do tego.
Ale nie, bo ta gra tutaj, co pan mi tutaj daje, yy, Ratchet Clank, jest podobna gra do, do tej właśnie, co tam jest. Co tam była.
A, a no to weź mi taką.
No to dobrze, wezmę ci.
No jak się nie spodoba, to zawsze możecie u mnie wymienić, nie?
Dobrze, wezmę ci, okej. Dobrze, no pa.
Dobra. A ja sobie jeszcze zapiszę numer sto trzydzieści.
Ile ona kosztuje? O Jezu. No dobra, co się nie robi dla dziecka.
<laughs> Jeszcze numer poproszę. Można zbliżyć jak coś.
Aha. To jest. Jakby ten, jakby ten był Rachatet, to bardzo,
Pin prosi. Mhm. No, jak tylko się pojawi, to dam znać.
to proszę go od razu zostać. A co to jest, co to jest za sześćset złotych?
Okulary. Takie, co się zakłada i się do gry trafia, tak jakby.
Aha, i na, na żywo, tak?
I się postacią w grze w... No, no się postacią w grze widzi się z, zazwyczaj w gierkach z oczu postaci i się steruje postacią, nie? Tylko akurat do P S pięć są tamte okulary. To tamtego nie mamy na sprzedaż, tylko tamto mamy na wynajem.
A Need for Speed na piątkę? Na piątkę.
Właściwie nie mam z czwórki ewentualnie jakiś starszy.
No bo z czwórki to wchodzi, nie?
No. Ale to nie, no to jak się pojawi ten Uncharted, to wtedy zadzwonię i... Jak konkretnie mu tylko na tym Unchartedzie zależy.
Nie no bardzo, bo on to właśnie wszystkie ma części, no wszystko, całe przeszedł te, tylko oprócz właśnie tej.
A grał w czwórkę?
Grał. A czwórka jaka?
Bo, no czwórkę tą z P S cztery.
No grał.
Bo jak coś, no to ta wersja na piątkę to jest to samo co na czwórkę. Tylko to jest po prostu tak nazwane kolekcja tego.
A i macie to tu?
W tym momencie nie, też mam wyprzedane. No ale właśnie ta czwórka, no to to jest czwórka.
A to jest kolekcja złodzi...
No, no to w tym kolekcja złodziei, no to to jest...
złodziei? No właśnie, no to jest to, bo on to... to...
To w tym jest Uncharted cztery i w tym jest Uncharted Zaginione Dziedzictwo.
No to on to chyba ma.
No to jak to ma, to to jest to samo, tylko po prostu w lepszej jakości pod piątkę.
Nie, nie ma tego. Nie ma, ma te wcześniejsze części.
Wcześniejsze no to było jeden, dwa, trzy.
Tak, to ma te trzy, a nie ma tej właśnie tej, tego.
Zaginione Dziedzictwo i cztery. No to okej, no to to jest konkretnie pod piątkę taki zestaw właśnie.
Tak. Nie, jemu to właśnie przypasił, bo tam są te układanki, zdobywanie. Trzeba y, znaleźć to, trzeba tam iść, tu zabić tamtych, tu trzeba wziąć, otworzyć, coś przekręcić, ustawić.
No, no, no.
Jeszcze pamiętam, jak był P S. Taki o właśnie, tak jak tam jest, ten Slim mały.
Mm. Ten pierwszy.
Ten pierwszy co był. To jeszcze ludziki takie były w piłkę, to takie kurwa goniły takie kurwa. Tak, tak jak teraz w Minecrafcie są, o.
No.
To takie goniły.
Takie kwadratowe.
No. Dobra, bardzo proszę o kontakt.
Dobra, będę dzwonił.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ile karty jest jeszcze? Jest jeszcze sto siedemdziesiąt.
Jest jeszcze.
Kurwa.
Ja miałem nadzieję, że albo w Lombardzie sobie kupię, albo tutaj i będziemy mogli zagrać w czwórkę.
Nie, ja nie kojarzę, żebym miał w ogóle przez ostatni rok Joy-Cony. Raczej tak używki się nie pojawiają.
Trzeba wydać na nowe. Mogę zobaczyć, co masz na Switcha?
No możesz sobie wejść jak coś.
Dzięki bardzo.
Jeszcze to mi przyszło, Super Mario R P G.
O!
Tylko sam cartridge było opakowanie z czasem.
R P G, ale to nie jest ten paper, tylko jakiś inny, tak?
Właśnie, no to jakieś inne jest.
Kurwa mam... Mam Switcha niecały rok i wyszła dwójka. Jest kurwa dwadzieścia razy lepszy. I mi szkoda teraz trochę.
<laughs> Też się za-, za-, zapatruję na tą dwójkę, kurczę.
Będziesz Mario Karta grał?
Właśnie nie wiem, ja za tym Mario Kartem tak, bo ja mam Nintendo trzy D S a i, i tak wszyscy wychwalają to Mario Kart, Mario Kart, a pograłem na tym Nintendo trzy D S-ie w tego Mario Karta i tak godzinę i nigdy więcej tego nie uruchomiłem.
No, to jest taka zabawa, robi się.
To jest raczej do grania z kimś, nie?
No, no, no. Ale do tego Mario R P G?
I... Chwila, bo to dopiero mi przyszło, muszę sprawdzić. Mario R P G Switch. No, tak po dziewięćdziesiąt są wystawiane te kartridże. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt ktoś wystawił sam kartridż. Nie no, za te dziewięćdziesiąt. Co?
Ja ostatnio, jak ja przyszedłem pierwszy raz, to już mi powiedział, jak, że jest kanał, to dopiero zacząłem patrzeć.
No?
Ale wyszło, że musiałem zapłacić za warunek, kurwa. I teraz wszedłem sobie po drodze i się waham jeszcze. Ale chyba, no, ale chyba wezmę oba.
Skusiło cię. Chyba oba.
No, sto siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. I tak tu przyjdę jeszcze wymienić.
A, to warunek, to za niedługo wakacje. To...
No, trzeba praktyki zrobić. Straszne są studia, straszne są studia.
A wymieniasz gierki, czy nie?
Znaczy, no pierwszy raz ciebie kupuję, dopiero będę wymieniał.
Aha, bo nie masz innych, żadnych innych gierek, nie muszą być kompletnie ode mnie.
Mam mały, ale...
Możesz też swoje przynieść, co już nie grasz.
Ale ja mam tylko te, te sporty z tego Switcha.
Aha.
No dobra, sto siedemdziesiąt plus dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt.
Dopiero... Dopiero zgadza się, tylko szukam jakichś nowych. pięćdziesiąt. Ale chyba nie ma tam ci trzysta. Czas teraz. Jak to się w ogóle stało, że ty masz pięć tysięcy ostatnio, tak?
A to tak, no to tak, tak szybko leci, nie wiem. Teraz ten weekend wbiłem to pięć tysięcy słów.
No właśnie. Ale jak...
W ogóle dzisiaj przyszedł ziomek, robił ze mną wywiad. <laughs> Siedziałem sobie tutaj normalnie.
Spoko. A to jest jakiś rodzinny biznes, tak? Jak powstał pomysł w ogóle na to, żeby zrobić sobie vlogi?
Znaczy, <laughs> czemu rodzinny biznes? Nie no.
Nie, tak zagrad...
Ja ogólnie zawsze mi się marzyło być youtuberkiem.
Okej.
I w sumie już w gimnazjum w podstawówce nagrywałem, ale to wiesz, tam po pięćdziesiąt wyświetleń miałem. I na Twitchu sobie streamowałem, na TikToku sobie działałem, no i teraz ten YouTube tak siadł, dopiero jak tutaj z tego sklepu. Sam lubię oglądać ten mm, pana z Lombardu. Nie wiem, czy kojarzysz taki kanał Pan z Lombardu.
Nie.
On właśnie ma tak interakcję z klientami, siedzi i tylko, że on ma jeszcze kamerkę na klientów. Ja też za niedługo będę miał, dla tych, co się będą zgadzać.
<laughs> No właśnie.
<laughs> I no, ziomeczek ma czt- ponad czterysta tysięcy już subów, więc tego ludzie jednak chcą oglądać.
Okej. Ciekawe.
Za, zainspirowałem się nim, no i sobie właśnie prowadzę tak.
Nic więcej nie biorę. Kusicielu.
<laughs> Kusiciel.
Jak wygram na tym, na X-komie tego P S A, to wypożyczę, wypożyczę ten. A ile, za ile wypożyczacie yy, Oculusy?
Wiary dwójki.
No, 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 nie Oculusy, właśnie.
Zależy, czy chcesz z gierkami, czy bez gier.
Oculusy to są z gierkami, no nie mam.
I z gierkami, no na weekend na przy...
sto siedemdziesiąt albo coś takiego, tak?
sto dwadzieścia dziewięć za dzień, trzysta za weekend, no trzy dni. Cały tydzień chyba było pięćset. I tam masz Gran Turismo Madison, które nie dam rady grać, bo jest powalone.
No to mnie zaciekawiło.
I Star Warsy.
Mieliście plakat z tego gdzieś tam. No ten certyfikat śmierci, tak.
No. Certyfikat kremacji.
Kremacji, o właśnie. Jeszcze amnezji nie przeszedłem. Za dużo rzeczy do roboty, nie ma czasu. O, macie Ring Fita. dwieście?
No. Chciałbyś może jeszcze Ring Fita?
Chciałbyś drugiego? <laughs> Chciałbyś jeszcze drugiego właśnie?
<laughs> Wiesz co, nie pytałem tak ludzi o niego, więc tak.
Ale spoko. Mi się, mi się podoba.
Na razie nie. Wiem, wiem, że on jest fajny, sam bym na nim pograł. Przydałoby mi się w sumie, żebym się poruszał.
A...
<laughs> Ale no nie mam kiedy.
Nie, idę. Jeszcze tu wrócę.
Dobra, to do zobaczenia.
Cześć.
A ewentualnie na czwórkę byś wziął e, Wiedźmina trzeciego.
Mm, a w edycji gry roku, czy nie?
Nie pamiętam.
Tylko za gotówkę czy wymiankę? Bo jak na wymiankę ewentualnie, bo mam kilka.
Na wymiankę ewentualnie, no, no bo ten, bo, bo nie mam, nie mam, nie mam tego. Nie mam czego wziąć, także to nawet nie ma sensu w takim razie.
No to przytrzymaj go, bo teraz mam kilka, to i tak i tak musiałbym mniejszą cenę dać niż normalnie daję.
Nie, spoko.
Mam cztery sztuki aktualnie.
Spoko, spoko. Nie masz czasem kabli H D M I może?
Mm, po dyszce, takie dość fajne, tylko trzymetrowe.
Trzymetrowe, a, a takie dość fajne to znaczy? W sensie jaki ma, jaki mają sygnał?
W sensie takie w oplocie.
Okej. A to, to puszcza sygnał tam, nie wiem, rozdzielczość dwa sto sześćdziesiąt.
No to cztery K normalnie.
To jest cztery K, tak?
No tam jest nawet oznaczenie.
Okej, dobra. Po ile?
Dyszka.
Za dychę?
No. Nie jestem media ekspertem, który nalicza sobie prowizję pięćdziesiąt złotych.
Nie no, kurwa, właśnie, właśnie miałem powiedzieć, nie, że... Dobra, spoko, to biorę.
No, sprzedawaliśmy je właśnie na, na OLX-ie, to to co chwilę, co, codziennie po kilka sztuk tych kabli schodzi.
Wiesz co, rzuć mi jeszcze... Daj mi jeszcze drugi, jak masz.
Okej.
Na zapas.
Nie, one są mega dobre. My je normalnie do P S pięć dajemy i wszystko.
Chociaż nie, bo to mówisz, że to trzy... Chociaż nie, trzy metry to sporo. Dobra, okej, no to dawaj.
Właśnie nie wiem, czy ja ci tam da... Bo jedne miałem dwa metrowe, drugie trzy metrowe. Dwu, dwumetrowe. Nie, trzy metry, no.
Trzy metry, dobra. No to, to, to poproszę. Karta bez...
Karton?
No.
Dwadzieścia.
Okej. Dzięki bardzo.
Kable.
Kurde, no i zajebiście. Zawsze, za, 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 zawsze, zawsze z twojej budy wychodzę szczęśliwy.
<laughs> To się cieszę.
No. A jak ja się cieszę.
No, w Media Expercie, w Media Expercie za te kable byś zapłacił stówę.
<laughs> No wiem, kurwa, właśnie. <laughs> Dlatego, dlatego tak wiesz, z niedowierzaniem patrzę, nie? Ale dobra, spoko, nie no. Wy jesteście porządna firma, także nawet nie śmiem was podejrzewać jakieś, prawda?
Dziękuję pięknie.
Dziwne akcje, nie? No dobra, no to dzięki. Najwyżej, najwyżej jeszcze będę wpadał w przy innych okazjach, bo teraz to akurat, znaczy tego, tego, tego Wildsa jeszcze bym przytulił, ale są inne gry, na które mam większą ochotę, a też są, też są w podobnych cenach, więc...
Spoko.
No, dobra, dzięki bardzo.
Dzięki, trzymaj się.
Na razie.
Na razie. Miło, miło słyszeć. Porządna firma Domano. Z Ibicom jeszcze, ale kiedyś porządna firma Domano.